Witam Was na ekranizacjach. Jako że już niedługo oficjalna premiera Dziedzictwa Hogwartu, postanowiłem wejść na forum i powiedzieć o nim kilka ciekawostek, podobieństw i różnic do świata Harry'ego Pottera, jaki jest nam prezentowany w filmach. Czy Hogwarts Legacy to nadal Harry Potter? Odpowiedź tu nie jest taka oczywista, ale zanim o tym powiemy, wypada nadmienić kilka istotnych faktów. Po pierwsze i najważniejsze, gra będzie się rozgrywać pod koniec dziewiętnastego wieku, za to główna akcja Harry'ego Pottera obejmuje rok od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Samo to daje nam do myślenia, że świat około Hogwartowy, jak i sama szkoła mogły w tym czasie ulec wielu zmianom. Na przykład w naszej grze niestety nie pogramy sobie w Quidditcha, a szkoda. Chciałbym dostać tuczkiem. Oczywiście można skorzystać z tiary przydziału, ale tak jak w przypadku Harry'ego, ostateczna decyzja należy do nas. A skoro już o tym mówimy, dormitoria to jest coś, przez co chętnie bym stworzył cztery różne postaci. Ale na szczęście krążą po internecie filmy z ich kreacji. Ja oczywiście kieruję się do Ravenclaw. Jestem wielkim fanem Gilderoya Lockharta. I tak jak bohaterowie książki J K Rowling, będzie można odkrywać tajemnice i sekrety zamku Hogwart. Dodatkowo, co również mnie fascynuje, będzie system moralności i możliwość stworzenia prawdziwego okrutnika. Słyszałem również, że będzie ogromna ilość latających montów, profesorowie może i nieco inni niż w serii o Harrym, ale tu również będziemy mogli udać się na lekcje i uczyć się nowych zajęć. Twórcy odpowiadają, tutaj cytat. Chociaż tytuł Portkey Games nie są bezpośrednimi adaptacjami książek i filmów, są mocno zakorzenione w magicznym świecie czarodziejów. I jeszcze wyczytałem ciekawy smaczek, iż będzie można połączyć konta z fanklubu Harry'ego Pottera i Warner Bros. Games, co da nam jakiś tam kosmetyczny profit. A także iż nie będzie mikropłatności. Więc podsumowując, czy Hogwarts Legacy to Harry Potter? Nie uświadczymy go w grze, bo sama akcja toczy się sto lat przed jego narodzinami. Za to świat ukazany jest odzwierciedleniem książek, więc czujemy się jako prekursorzy odkrywania tajemnic zamku Hogwart. Dodatkowo warto przypomnieć o tym, że nie będziemy zaczynać od pierwszych klas, tylko jako piętnastolatek, więc mentalnie mogę się śmiało z postacią utożsamiać. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji, hej!